Ostatnio, proszę Państwa, podawaliśmy informację, że zaczynamy usuwanie pojazdów z naszych dróg gminnych, pojazdów, które możemy określić jako wraki. Są to zarówno pojazdy, które nie posiadają tablic rejestracyjnych, ale również te, które zalegają przez długi okres na naszych ulicach czy na poboczach i nawet mają te tablice rejestracyjne. W sierpniu wydałam zarządzenie i wszystkie procedury określające, jak będziemy podchodzili właśnie do tego usuwania wraków z naszych ząbkowskich ulic. Przede wszystkim jest to zadanie zlecone trzem odrębnym jak gdyby jednostkom, to znaczy Straż Miejska w Ząbkach, a oprócz tego jeszcze Biuro Płatnego Parkowania i oczywiście Biuro Gospodarki Komunalnej, czyli odpadów. Jest cała procedura, proszę Państwa, bo oczywiście trzeba dochodzić, kto jest właścicielem, więc taka procedura jest wszczęta wobec już ponad 50 takich samochodów. Natomiast na ten moment na naszym parkingu, który znajduje się na Pszoku, czyli w punkcie zbiórki selektywnej odpadów, tam już mamy 5 wraków, więc będziemy systematycznie ten parking zapełniać. Zanim ten samochód zostanie tam po prostu przewieziony, to wszystkie zasady też bezpieczeństwa muszą być zachowane, żeby nie było sytuacji, że gdzieś samochód, gdzie jest właściciel, gdzie można dojść tego właściciela, został usunięty, albo jak po czasie jakimś znajdzie się właściciel, żeby nie było, że jakiekolwiek uszkodzenia nastąpiły, więc jest wszystko ofotografowane, wszystko jest udokumentowane i taki samochód będzie na takim parkingu przez okres pół roku, a po tym okresie, w zależności jak się nie znajdzie właściciel, w zależności od tego, jaki jest stan pojazdu, albo będzie zezłomowany, albo po prostu będzie sprzedany na licytacji. Jeżeli właściciel się znajdzie w ciągu tego okresu półrocznego na postoju na parkingu, no to wówczas oczywiście będzie musiał pokryć koszty przetransportowania na parking samochodu, no i również tego parkingowania na strzeżonym parkingu okamerowanym.
Myślę, że to jest taki dobry krok, żeby była lepsza dostępność naszych ulic, a przede wszystkim miejsc postojowych, bo nie po to te miejsca postojowe budujemy, żeby mieszkańcy nie mogli tam stawiać swoich samochodów, a musieli patrzeć, jak wrastają w ziemię, czy gdzieś tam, prawda, stoją na już gołych oponach wraki.